Analiza indeksów. Witam w piątek piętnastego listopada. Zobaczmy dzisiaj dla odmiany w pierwszej kolejności indeks WIG. Tutaj no, wygląda to oczywiście podobnie w odniesieniu do WIG-u dwadzieścia, choć tak jak wspominałem w ostatnich komentarzach, ta strefa pięćdziesiąt dziewięć siedemset dziewięć sześćdziesiąt tysięcy no nie jest tak transparentną zaporą podażową jak na WIG-u dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt trzy siedemdziesiąt osiem. O tej strefie za chwilę. No niemniej jednak węzeł testowany w tej chwili podażowy FIBO na WIG-u odgrywa nieprzypadkową rolę. Tutaj występuje wzmocnienie w postaci tej górnej linii kanału. No i popyt ma na razie problemy z wybiciem tej, no, pomimo wszystko dość charakterystycznej przeszkody cenowej. Gdyby to się udało, oczywiście moglibyśmy mówić o uwiarygodnieniu całego tego ruchu zapoczątkowanego w przedziale pięćdziesiąt cztery dziewięćset trzydzieści pięć, pięćdziesiąt pięć zero siedemdziesiąt, gdzie oczywiście tym podstawowym elementem konstrukcyjnym są projekcje symetrycznego układu A B C D. <clears throat> Wygląda to ciekawie, wręcz książkowo, jeśli chodzi o ten podwójny test węzła popytowego wyznaczonego właśnie na bazie projekcji układu harmonicznego, symetrycznego X A B C D. Tak więc z tej perspektywy patrząc, trudno się oczywiście dziwić, że popyt zdołał w końcu wykreować stosunkowo silny ruch, no ale tutaj nie ma przełomu, bo jak na razie widzimy to zresztą dokładnie na wykresie, są kłopoty z wybiciem bariery pięćdziesiąt dziewięć siedemset dziewięć sześćdziesiąt tysięcy. Przypomnę tylko jeszcze o jednym wzmocnieniu, o tym elemencie symetrii, ponieważ bieżący ruch wzrostowy ma identyczną długość jak ten tutaj poprzedni odcinek zaznaczony niebieską ciągłą linią, więc też jest to dosyć ważna kwestia. Ten element z pewnością wzmacnia nam węzeł Fibonacciego. Natomiast jeśli chodzi o wsparcia, to tym, z punktu widzenia właśnie ujęcia średnioterminowego, to na pewno niepokojącym sygnałem byłoby wybicie tutaj pojedynczego zniesienia trzydzieści osiem i dwa. To świadczyłoby jednak, jednak o braku wystarczającej determinacji kupujących, przynajmniej na obecnym etapie wydarzeń, do pokonania pięćdziesiąt dziewięć siedemset dziewięć sześćdziesiąt tysięcy. No i krótkie przypomnienie WIG-u dwadzieścia, bo o nim w zasadzie w ka-, w każdym komentarzu Sporo o nim opowiadam. Tutaj nic nowego w sensie takim, że węzeł dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt trzy siedemdziesiąt osiem to jedna z najsilniejszych zapór podażowych, jakie można utworzyć przy pomocy technik Fibonacciego. Zniesienie trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem, to doskonale już wiemy, tak zwany węzeł Di Napolego. Inne projekcje wyznaczone między innymi na bazie tego trzyfalowego układu, to też grupuje się tutaj w rejonie sześćdziesiąt trzy siedemdziesiąt osiem, czy wręcz dokładnie w tym właśnie przedziale cenowym. Strefa jest respektowana, ale z drugiej strony też trzeba obiektywnie stwierdzić, pomimo ostatnich akcentów podażowych, no, no to nie jest jakaś, nie, nie widać tutaj jakiejś silnej determinacji ze strony sprzedających, przynajmniej jak na razie. Wyrazem wzrostu aktywności podaży byłoby analogicznie jak na indeksie WIG przełamanie zniesienia trzydzieści osiem i dwa, czyli pułapu dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt i to mogło już, mogłoby się już stać takim konkretnym bodźcem, no, mającym najpewniej raczej negatywne implikacje dla posiadaczy długich pozycji. Kontrakty. Tu na pewno tym punktem odniesienia jest dla nas wczorajsze naruszenie strefy dwa tysiące dwieście czterdzieści do dwa tysiące dwieście czterdzieści pięć, czy nawet przełamanie tej strefy. Widać, że dzisiaj ten właśnie obszar pełni rolę intradayowego oporu technicznego i to dość solidnie. Są kłopoty z wybiciem tej strefy, natomiast no, w komentarzach też zwracam uwagę na obszar dwa tysiące dwieście szesnaście do dwa tysiące dwieście dziewiętnaście i tutaj starając się jakoś schierarchizować te strefy, no na pewno wymieniony przed momentem węzeł popytowy ma dużo większe znaczenie niż ten przełamany czy naruszony wczoraj obszar dwa tysiące dwieście czterdzieści czterdzieści pięć, więc wydaje się, że dopiero wybicie dwa tysiące dwieście szesnaście do dwa tysiące dwieście dziewiętnaście no z kolei byłoby takim czynnikiem uwiarygadniającym cały, cały ten ruch spadkowy i zapowiedzią kontynuacji przeceny. Natomiast no wychodzę z założenia, że gdyby udało się powrócić ponad węzeł czterdzieści czterdzieści pięć i dodatkowo pokonać tutaj dość charakterystyczny opór, lokalny oczywiście, lokalną barierę w postaci zniesienia pięćdziesiąt procent i tutaj jeszcze inne elementy można brać pod uwagę, chodzi o dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt osiem. Gdyby taki warunek został spełniony z wybiciem tej strefy i także tej czerwonej median line, no to byłaby taka zapowiedź, taki wstępny sygnał negacji całego tego ruchu. Na razie nazwijmy go ruchem korekcyjnym, ale z drugiej strony w tej chwili trudno mówić o wskazaniach w jakiś bezpośredni sposób negujących tą inicjatywę podaży. Więc wydaje się, że dopiero pokonanie dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt osiem byłoby takim pozytywnym zjawiskiem dla posiadaczy długich pozycji i to mogłoby rzeczywiście zwiastować nawet ruch powrotny w okolice ostatnich maksimów cenowych. No w tym kontekście ewentualne przełamanie, czyli kłopoty jednak z wybiciem dwa tysiące dwieście czterdzieści, czterdzieści pięć, w dalszej kolejności przełamanie dwa tysiące dwieście szesnaście, dziewiętnaście to sygnał kontynuacji ruchu spadkowego. Nic nowego absolutnie na indeksie niemieckim DAX, więc wszystko to, co mówiłem w środę, zachowuje swoją tutaj aktualność. Wydarzenia rozgrywają się w newralgicznym rejonie cenowym, strefa trzynaście trzysta siedemdziesiąt, trzynaście czterysta sześćdziesiąt i pierwszym sygnałem słabości, biorąc pod uwagę właśnie tą kwestię związaną no, z, z, z testem, kolejnym, kolejną próbą wybicia oporu, więc za taki sygnał słabości potraktowałbym dopiero przełamanie dwanaście osiemset dwadzieścia sześć, dwanaście osiemset sześćdziesiąt pięć. To byłby już taki konkretny sygnał słabości, przynajmniej w ujęciu krótkoterminowym. No i identycznie wygląda to na S and P. Strefa ewidentnie respektowana, trzy tysiące dziewięćdziesiąt trzy, trzy tysiące sto dwa, no ale tu musimy wziąć pod uwagę to, że generalnie ten układ X A B C D to jest potencjalna formacja spadkowa, ale w rejonie trzy tysiące dziewięćdziesiąt trzy, trzy tysiące sto dwa, czyli stosunkowo ważnym oporze technicznym, rozwija się póki co ruch boczny. Nie obserwujemy jakichś silnych akcentów podażowych. To jest generalnie taka przesłanka, która pokazuje nam, że no, rynek amerykański jest na razie silny i strefa jest to prawda respektowana, no, ale nie odnotowujemy wzrostu presji ze strony sprzedających. Za taki, o czym też już wielokrotnie mówiłem, uznałbym dopiero wybicie trzy tysiące osiemnaście, trzy tysiące trzydzieści i to najpewniej stałoby się już takim konkretną, konkretnym bodźcem mobilizującym już wtedy podaż do wywierania jeszcze większej presji. Póki co to jest tylko hipotetyczne zagrożenie, natomiast no, takim konkretnym zagrożeniem jest węzeł trzy tysiące dziewięćdziesiąt trzy, trzy tysiące sto dwa, ale podaż zachowuje się tutaj defensywnie. Gdyby doszło do przełamania tej strefy, moglibyśmy mówić o negacji prospadkowego układu A B C D, co mogłoby znaleźć odzwierciedlenie w postaci nowej podfali wzrostowej i warto by było wtedy obserwować indeks w odniesieniu do węzła trzy tysiące sto sześćdziesiąt osiem, trzy tysiące sto siedemdziesiąt dziewięć. Dziękuję bardzo.